Witam, elo, cześć, siemanka, nazywam się JustMrMatthew, witam was w kolejnym odcinku z gry Piła. Oczywiście gra oparta na jednym ze słynniejszych horrorów, filmów typu survival. Intro i troszkę wam poopowiadam. No i teraz tak, moi mili, jesteśmy zamknięci w pułapce, gdzie mamy 7 minut 30 sekund na uwolnienie się. Ja tutaj wam zrobię przyspieszenie, żeby was nie przynudzać, jako że tutaj będzie gaz, pomieszczenie z gazem, oczywiście zawór, do tego trzy skrzynki elektryczne, jedna bardzo prosta, a dwie z kolei takie mega, mega trudne. Także lecimy z przyspieszonkiem.
Dobra, moi mili, wracam. 5 sekund, 4, 3, 2, 1. Bum. <laughs> Powiem, fartem mi to wyszło i to naprawdę zasranym fartem. Jezu, jakiś się stresowałem. Żeby ratowanie Obiego? Taśma.
You are getting close. The path to your understanding will be twisted, like your understanding of what I did.
To nie był ten przypadkiem, co chciał być pociechany?
The man ahead has traveled this path already.
Nie, on był chyba w poprzedniej
Let us see if you can.
edycji, chciałem powiedzieć. Krematorium. Uuu. Skoczyłbym tu. Pal co? Pal zamrożoną rękę. O, ja jeszcze znalazłem ostatnią rękę. Fakt. Weź klucz i się nie poparzył, niby nie? Punkt kontrolny. Upy. Jezu święty, nie da, grałem w to dawno i się odzwyczaiłem od tej jebanej mordy.
You have isolated yourself from society, creating a life so empty that you have come to me for your test, for a reason to live.
Podobno ta gra, dowiedziałem się, ma dwa zakończenia.
You wish to become like me, but the only way to give others the chance to live life is to understand why it is so precious.
W jednym Tapp ucieka, w drugim nie. Ale to podobno. Ja spróbuję pokazać wam dwa.
The room you are in is attached to a large furnace.
Aczkolwiek nie wiem, jak mi to wyjdzie.
Detective Tapp is your only hope of redemption. If he fails, the temperature will increase and the liquid within your body will boil you alive. Time is short.
Jednak angielski brzmi lepiej niż te polskie tłumaczenie. Dobra. Regulator ciśnienia. Może tak.
No, this is my game!
Nie, to mi nie pasuje. To mi nie pasuje.
I need to do it my...
To mi pasuje za to. Uuu. Się zaczyna smażyć. Dalej krzyczysz, że to jest twoja kurde gra? Chamie? Dobra. Jeden regulator ciśnienia jest załatwiony. No nie wygląda nawet na taką trudną gierkę, powiem wam. Trzeba tylko dobrze obczajać zawory. To chyba będzie źle.
To chyba też jest źle. I tu mam to. Także to będzie chyba nie to pokrętło. Dalej nie to, bo tutaj jest za mała przerwa, jak na Jigsawa. To musi być tak. To jak te dwa teraz połączyć? Zagwozdkę mam. A on się zaraz ugotuje. Uuu. Fuel rośnie. Ech. Stresująca gra. Spłonął żywcem. Skurczysyn. Pieprzony. Dobra, jeszcze raz próbujemy. Ja się nie poddaję. Dobra, można to pominąć. Można chyba prawym przyciskiem myszy. Tak mi się wydaje. To jest easy, bo to jest podstawowy, który jest zawsze tak naprawdę. Tylko tu jest tragiczne sterowanie myszką, moi mili.
I need to do it myself.
Tak mówisz? No to tak ratuj się, próbuj szczęścia. Ja pierdolę, jakie sterowanie myszką jest chujowe. Dobra, już nie chcę oglądać cię, jak płoniesz. Mi kurde coś nie pasuje.
No chyba, że jednak źle robię tutaj. Całość. Bo to może być też w tak. Nie, to na pewno nie będzie tak. Mhm. Dobra. Zrobiony. Ja nawet nie chcę patrzeć na trzecie.
You're ruining my chance.
Odbierasz mi szansę. A pierdziel się, kurde, to jest też moja szansa.
I need to do it myself.
<laughs> Skąd się tak tacy ludzie biorą? Dobra, to w ogóle tu nie dojdzie.
No, this is my game.
Chyba spróbuję inne duże.
I need to do it myself.
Mhm. To próbuj. Już ci mówiłem. Kurde mać, ale to sterowanie jest chore, naprawdę. Kiedyś nakręcę materiał o najgorszych sterowaniach. Będzie to Driver 3, Driver 2 i piła właśnie.
You're ruining my chance.
O, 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 byle nie ginął. Uff. Wyszedł.
You ruined it. You ruined my game. It was mine, not yours.
I co tam się chciałeś spalić, ty debilu?
What are you talking about?
No właśnie, o czym ty kurwa bredzisz?
I called out to him, put an ad in the paper, asking, begging to be tested, to learn.
No i co?
He called out to me and told me to come here.
<laughs> Na szóstkę celująco byś zdał, kurde.
I was finally going to play my game, but then you had to come along.
Patafianie.
You asked for this?
Didn't you? Isn't that why you're here?
Jesus, you're just as crazy as him.
No, a ja mam w ogóle jeszcze zapomniałem ten kołnierz na szyi i na łbie.
We're in an asylum. We're all crazy.
To już nikt nie żyje, więc podejrzewam, że on zginie. Jak wszyscy, których ratuje, oprócz Melisy. Ale Melisa chyba w trójce była pomocniczą Jigsawa, nie? Taśma.
Most people avoid pain and suffering, but not you, Detective. You relish it. You believe a life of pleasure is a life wasted in bliss. Useless to the rest of the world. Your Next test is to release someone who has seen so much pain that he wants to end his life. Can you save a man who does not want to be saved?
Postaram się ocalić zagubionego człowieczka. Lalka. A tamten cieć co? Idziesz ze mną czy nie? A to się goń. Jezu święty, przestraszyłem się tego. Ech. I te odgłosy, po co te odgłosy? One są przerażające, ale nienaturalne, przecież tu nic nie straszy.
The key, like your life, lies in the bottom of the barrel.
Beczka z kwasem, o ja pierdzielę. Ech. Bolało.
You're throwing away your life chasing Jigsaw. Can't you see he's giving you a gift? The opportunity to live life without this obsession? You lack perspective.
No to akurat prawda.
I can't stand by as you throw away this gift from Jigsaw.
Dzięki, że zostawiłeś mnie. Chamie rudy, teraz się zesram. Punkt kontrolny. To to jakiś Assassin's Creed, kurde.
You are so concerned with evidence, Detective. Data that you can see. This is why we are so alike. It is only by shedding light on our pain that we can see who we have become. Perhaps your perception will change when you step behind the curtain. To do so, use the lights and trust your eyes.
Tu kogoś słyszę. Jak dostałam strzykawkę, to sobie wezmę kolejną. Tędy ktoś nie wchodzi? O, scena. W psychiatryku. Zarąbiście. Ciekawe, kto gra główną rolę. Wariaci?
Tędy to chyba przyszedłem, nie? Ale szafek. Koła zębate. Szafka na dokumenty, szafka na dokumenty, szafka. A, ciekawka taka broń w sensie, nie? Skrzynka Jigsawa. Może. Shift. Kurde, zapomniałem, jak było usuwanie zębatki. No ja pierdzielę. Obejrzyj. Przesuń. Shift Control. Jak się usuwało zębatkę? Lol. Control? Spacja? Nie pamiętam. Serio. Zmień rozmiar, przesuń wsad. Nie działa ani control. O, trójką usuwam. Dobra, mam. Temat pułapki z ładunkiem wybuchowym, czyli nic ciekawego. Szczur. Siema, typie. Idę po ciebie. A ty po mnie. A czy to nie był ten, którego uwolniłem? O! Na hita ze strzykawki wpadł. Wpadł, znaczy się, kurwa, tętnicę mu uderzyłem.
You fail to learn the reason for your suffering, Jeff. Life is worth preserving.
Jeff. To jest Jeff. Ja ratowałem wcześniej Jeffa. I Jeff chyba uciekł, nie? Szkło. Punkt kontrolny.
Two paths converge on the same objective.
Dobra, moi mili, tutaj skończymy.
Is irrelevant.
Tutaj chyba właśnie będzie podział na dwa zakończenia, także jeżeli jesteście chętni, jak zakończy się gra, co nas czeka w następnym albo jeszcze następnym odcinku, zachęcam Was do zostawienia łapki w górę, subskrybowania kanału. Do zobaczenia w następnych seriach, odcinkach. Na razie, cześć.